Siemolo
Ale jak ktoś może lubić coś, czego ja nie lubię. O kurde, wczoraj Requer wsiadł. Wczoraj Requer siadł. On wczoraj siadł. Na samym początku byłem nieprzekonany, ale później siadł. Lecimy.
widzowie, na start z bomby mam dla was ważną wiadomość, gostki.
Ale kurwa głośno, Jezu, nie kupuję czegokolwiek, co chcę zareklamować. Już koniec reklamy.
To pamiętajcie, widzowie, żeby dalej kupować Gaminejcika, szczególnie jeżeli nie macie jeszcze.
No właśnie tego.
Zoba, wariat. Króciutkie, sprawne do grupki standardowo w opisie, widzowie, wpadajcie se.
No.
Ale jak ktoś może nie lubić jeść mięsa? No nie wiem, ale ja tu widzę inny problem, widzowie.
No.
Amogus. <laughs> Sus na
Ja pierdolę, kurwa.
tego fileta. Amogus łosoś. Sus na tego łososia. Jak można go nie lubić? Nie no, ja lubię Sobla. Jak można nie lubić Igora? Jestem fanem Jankiki. Jak można nie lubić najlepszego youtubera? O stary, to jest naprawdę najlepszy youtuber.
<laughs> To prawda, +1.
No cap. Wchodzimy, wpisujemy Dawid Czech. Dawid Czech, subskrybujesz. Bo
Czy Dawid Czech wziął awatar, się zainspirował Gimperem? Jezu. Jezu, chłopie.
co innego można z nim robić? I co ten wariat tu ma? Chciałem zrobić zdjęcie w nawiedzonym. Nigdy nie dzwoń pod te numery. Najbardziej u niego mi się podobał film. <laughs> Nigdy nie dzwoń do Mini Michael.
<laughs> Chcę to zobaczyć! Boże, chcę to zobaczyć! Chcę to zobaczyć, błagam, ja chcę to zobaczyć. To jest kurwa najlepszy pomysł na film, jaki widziałem w życiu chyba. To jest cudowne, gdzie to jest? Nigdy nie dzwoń do Mini Majka o 3:00 w nocy. Kurwa, ja chcę to zobaczyć.
What the fuck? Ty mini Mike, o co jest? Masz radzić może, że to głupi fake. Że mi nikt nie odbierze. O w dupę, co to jest?
Ja pierdolę, jaki on jest kurwa tępy. Proszę, kurwa, za clickbait. Kłamczuchu.
Trzeciej w nocy Mini Mike
Siema Pazur, witam kochany. Cześć Pazurku.
przyszedł do mnie. Stary, zobacz.
What the fuck? Ty mini Mike, o co jest?
Mini Mike Old, stary Mini Mike jest o trzeciej w nocy, jak zadzwoni Dawid Czech do niego. Tak wygląda stary, tak można nie lubić Łajciora. I za 50 lat będzie wyglądał, a co?
O, dobra. Myślałem, że będzie go oglądać całego.
O tak, jak można nie lubić Łajciora? Łajcior 2, 1, 5. Jak można go nie lubić? Nie no, lubię Olsza.
Jak można go nie lubić?
Jak można go nie lubić?
Dokładnie.
Jak można nie lubić Maty? Ja kocham Matę! Jak można nie lubić Maty?
Nie no, Ikes post, Ikes ja, ale o to chodziło i spoko jest. O nie, Lejsów Green Onion jak nie można lubić? To
Green Oniony są wyjebane w kosmos. Ktoś nie lubi Green Onionów na czacie? Śmiało, śmiało, w sensie... Przyznać się, jeżeli ktoś nie lubi, przyznać się. Nie trzeba się czego wstydzić, co nie? Nie trzeba się czego wstydzić, jeżeli ktoś nie lubi. Ty, pazur, to... Kurwa, bo widzę, że kaczucha spamuje i miałem dobry pojazd, ale skoro pazur też nie lubi, to macie prawo lubić, nie lubić tego, co chcecie. Szkoda, kurwa, pazur, szkoda, że lubisz, że nie lubisz. No tak, chciałem go zjechać już.
jest dla mnie smak dzieciństwa. Zawsze tazosy się, jak się z tego dropiło, to z tego smaku. Najwięcej ich jadłem. Nostalgiczne są bardzo. Ale lepsze były jeszcze takie. O, takie piłkarskie to już w ogóle.
O!
Stary gola strzelasz. Jak można pistacji nie lubić? Też nie wiem. Minusem jest obieranie tego. A jeszcze większym minusem jest, że stary nie obierzesz sobie tego dużo, tylko najpierw opierdolisz wszystkie. No gościu, nie da się obrać dużo i tego nie zjeść wcześniej niż się obierze. Marek Merucha, starego rucha, no fakty. <laughs> Sopela jak można nie lubić? Sopla. No powiem tyle widzowie. Bandyta. Piotrka jak można nie lubić? Nie no, chyba o chodzi. No zobacz, no Google Box ze mną zdjęcie chciał z Piotrkiem. Stary też musiał zdjęcie z Piotrkiem. Można, bo jest bezbekiem. Twój stary jest bezbekiem i nikt o tym nie mówi. Jak można ją lubić? Lexi? Nie wiem, ja na przykład mam wyjebane.
Jak można jej nie lubić?
A to generalnie nikogo nie lubię. A o Nitro jak można lubić? I ktoś tu serek wstawił? Nie, no chyba nie. Nitro akurat spoko. Jak można lubić ludzi, którzy piszą kto pytał? Nie wiem, ja pytałem i co ci to obchodzi. Używanie kto pytał w lipcu 2021 to tak jakbym teraz do ciebie powiedział siema byku, siema byczku. Co mam
Smutne jest to, że filmy Requera są lepsze tego, co robi Gimper. Co jest w tym kurwa smutnego? Requer jest zajebistym gościem i dobrze, że robi dobry content.
byczku? Ajajaj, no. Mrozi? Twoja stara mrozi, koperek. Jak można go lubić?
To prawda, w sumie.
Edytka wołałem lekką gównoburzę, nie no co ty. Mrożonek. <laughs> Jak można Litwifa nie lubić? Nie, miałem czapę, teraz jest Gaminate, widzowie! Pijecie już Gaminate? Chluśniem, bo uśniem. Kupim, bo... Kupcie kod Requer. Jak można jej nie lubić? Wersow? Co ty
Idolka, co jej pokazujesz? Do idolki, tak? Weź się wstydź, człowieku.
pokazałeś w ogóle? Pamiętajcie, Gaminate poprawi waszą kondycję za... Nie. Gaminate zadba o waszą kondycję. <laughs> Ten ziom jest koks, ale trochę już no, za dużo go, ale fajny. Jak można Gothica nie lubić? O, stary, ale nostalgiczna sprawa.
Jak tak można, Werciu, co nie?
No wiesz, jak ktoś ma 10 lat, to nie gra w to. <laughs> Chłopco napisał, ciekawe co to za rebus. Gothic to gówno, no chodzi chyba o ten styl ubierania się. <laughs> Jak można go nie
Kurwa. Ta grafika jest kurwa świetna. Świetna jest ta kurwa grafika, jest taka dobra.
<laughs> To jest tak kurwa dobre.
Co to za rebus? Gothic to gówno? No chodzi chyba o ten styl ubierania się. <laughs> Jak można go nie lubić? Sentino? Tatuażyk! Flopy jak można nie lubić? Nie wiem. Żartowałem z tą flopą wtedy w tamtych odcinkach. Się pluliście jak głupki. A,
Wczoraj byłam w Rossmannie i jakaś mała dziewczynka nawrzeszczała na swoją mamę, że jej nienawidzi, bo nie chciała kupić paletki Wersow. Jebać jej matkę. Kurwa. Takie to jest. W sensie niby bezstresowe wychowanie, a jaki stres dziecko przechodzi. Przecież z wyrolem się stanie. Jebać ciebie, Mandzio. Jebać ciebie, Yoshi! Wiecie, Yoshi jest największym... Chciałem go obrazić na wiele sposobów, ale jakkolwiek go obrażę, to jest słowo, które jest kontrowersyjne. Zatem nazwę go kurwą po prostu.
Siemka chaty, jak tam życie?
I już mówię dlaczego, widzowie. Ta szmata dzisiaj przegięła. Już wam pokazuję, widzowie. Bo to, co on zrobił, przechodzi największe podejście. Zatem Yoshi se odstawia hulajnóżkę, co nie, bo nie miała zasięgu akurat, a ja mu śmieszny dowcip powiedziałem. A ta największa szmata sobie ukradła. Zajebał mi żart. Kurwa, jak on śmie. Jak on śmie, co nie? A śmieszny. A to mi się rzadko zdarza śmieszny żart wymyślić. Rzadko mi się zdarza śmieszny żart wymyślić, a mi zajebał go. Co za szmata najgorsza. Ale to nie koniec. Myślicie, że jeden? Ha, no właśnie. Takie rzeczy, widzowie. Bo dzisiaj Zacha całkiem mocno przymroził na Twitterze, co nie? Napisał, ale lipa, mam strasznie słaby plan lekcji. Prawie codziennie kończę po 14:50, co oznacza, że stream będą później. Pewnie o 16:30, bo jeszcze muszę wrócić pociągiem godzinę. Do tego już wiem, że za tydzień dwa sprawdziany. A nie, czekaj. No i kurwa zmroziło trochę, co nie? I Yoshi znowu mi podjebał tekst. Kurde, dobrze, że mam ciepłą bluzę dzisiaj na sobie. Ty kurwa... Kurwa. 3 dni go teraz nie ma, samemu będę chodził na siłkę. Nie chciałem sobie siły robić, ale kurwa te 3 dni będę po 3 godziny siedział, żeby mu najebać później. Ale wpierdol dostanie, jak wróci. No, no, tysiać go! Dobrze, dobrze. Nie miałem się napierdalać na tym fejmie. Ale chyba mam przeciwnika!
Trollowani byliście. Ty, Amogus, truskawa. Sus? A jak można truskawek nie lubić? Sus, kawka. Jak można nie lubić aerodynamiki pieroga w majonezie?
Jezus.
Siema, czy wiesz, jest nowy przedmiot w szkole, czyli szachy.
Ale wygląda elegancko ta
Co? W twojej szkole jest przedmiot szachy? Jak tak, to widzu? Zajebiście ci zazdroszczę.
aerodynamika pieroga w majonezie. Wow, ej, szczerze? To wygląda kozacko, ale to jest bez majonezu podobno. Bobik, <laughs> Bób, chcesz bobu? Bobik. Jak można ją lubić? Nie, może to być odpowiedzią, bo tak ziom wstawił w kom. Jak można nie lubić reakcji Care? Ziom. Ja WoW zawsze daje. Wszystko mnie dziwi, co widzę. <laughs> Jezu, przeczytałem, jak można nie lubić Wojana Games, Paliona i Katy.
No jak można nie lubić? Chris, dziękuję za 7 miesięcy. Witam. Kolejny miesiąc.
Jak można subskrybować i oglądać Wojana Games, Paliona i Patty. <laughs> Ale lika solidnego za flopa. No. Hej, jak ktoś może nie lubić lodów ekipy? O, nie no i ma sraka te lody ekipy. W sensie nie, za złoty coś co są, to jest odpowiednia cena za nie.
Oho.
A nie więcej, totalnie nie więcej. Jak na swoją cenę są ok i tyle, i tyle.
Przecież można kaktusa zjeść.
Nic więcej. Jak ktoś może nie lubić Taco Hemingwaya? Kocham Takusia! Taco na fide! Tacos, tacos, banditos. <laughs> Jak można nie lubić Krystiana Zachodniego? To jest wielki Polak, patriota jakich mało u nas w kraju. Kocham to pić. Bleh. Czy to jest podpiwek Jędrzej? Kiedyś to piłem.
Kurwa. Fuj. Nie, to jest raz w życiu się...
Dla spróbowania, nie da się. Może jakieś złe kupiłem, ale podpiwek Jędrzej, niezły podpiwek, jak się na tym nie da. Jak można lubić lody smerfowe? Dość mielenia smerfów na lody. Jak można jeść pizzę bez brzegów? Nie mam pojęcia.
Można jeść pizzę bez brzegów. Często brzegi mają dużo ciasta. Nie każde brzegi są dobre. Można.
Najlepsze jeszcze są z serem, o stary.
A nawet trzeba czasem.
Brzegi z serem? Pycha. Nie no, są dobre, są takie fajne, o, ale zapchają cię stary na koniec tu.
Jezu, ale to jak to ktoś.
O. Tak się czujesz. Ale jak można nie lubić memów? Piona. Jeszcze jest żółwik, widzowie. Jak można lubić oscypek? Stary! Oscypy są koks. Weź mi tu nie głupot z takiego oscypę, a na ciepło oszamiesz, masz tyle siły. O, tu ktoś zadał dobre pytanie, jak można lubić monsterki? Totalnie nie mam pojęcia. W ogóle nie mam... Totalnie nie mam pojęcia, jak można lubić monsterki. Nie, dziwne, no trochę jak mocz, ty. No bez kitu, jakbyś siki pił. Jak można nie lubić tego pana?
O właśnie, najlepsze.
Oj, nie wiem, stary. Jego kształt twarzy wygląda jak siodełko od roweru, ktoś napisał. Weź może
A wiecie, co jest najlepsze? Że ten koleś wygląda wyjebanie w kosmos, ale nie wygląda aż tak dobrze. Postać Giga Chada, który wygląda aż tak zajebiście, to jest photoshopka robiona przez jego dziewczynę. On nadal jest Giga Chadem, nadal wygląda wyjebanie, ale nie aż tak wyjebanie. Smutna prawda, przepraszam, ale tak jest.
zastanów się, co piszesz. Po prostu jego twarz wygląda, jakby mógł usiąść.
Pokaż. Czekaj, poszukam. Poszukam, poszukam, poszukam. I ma jebane 170 cm wzrostu. No i sobie wygodnie żyje. Na pewno lepiej niż 190. Niski wzrost jest giga spoko. O, on jest Ernest Kalimow. Proszę, widzowie.
Tak to jest.
A nie, to odwrotnie. No trudno, ja bym usiadł na jego twarzy. Jak można nie lubić TV gry? A ono, skład TV gry wygląda dobrze. Jak można Snoop Dogga nie lubić?
I nadal gigachat. A, to prawda.
Tyle powiem. Zjarus, co na Hot 16 nawet nie raczył odpowiedzieć. Na Disa nawet nie raczył
Mówisz, że bycie miskiem jest mega spoko, sądzisz także dlatego, że masz 1,90 m, ja mam w wieku 168, w wieku 15 lat i niesamowite swojego wzrostu, jest to duży kompleks. Pokonaj swój kompleks. Spokojnie, widzu. Patrz, patrz, nie wystają ci... Patrz, patrz, popatrz na to. Nie wystają ci nogi w łóżku. Masz więcej ciuchów, które możesz zakładać. I w sumie, jakie chcesz, możesz zakładać też ciuchy. Zawsze w samolocie jest ci wygodnie. Jeżeli w sumie masz wyjebane na innych ludzi, którzy to ci oceniają, to w sumie możesz się skapnąć i w sumie to jest spoczko.
Dobra, zrobiłem swoje, wrócę za kilka miesięcy.
A i najważniejsze, znajdujesz sobie wyższą od siebie dziewczynę i ty nie musisz jej bronić. Ona broni ciebie. I wtedy w ogóle, kurwa, już chillera utopia, co nie? Proszę bardzo. A jak jesteś wysoki, to ludzie wymagają od ciebie rzeczy, oczekują od ciebie. O, i na... O.
odpowiedzieć. Dzieciom w szpitalu nie pomógł. Wez takim gościem. Zjarus. Ale jak można nie rzucić szkoły, nie wziąć kredytu i nie wybudować <laughs> bliźniaków? Nie wiem, głupim być trzeba strasznie, żeby tak nie zrobić.
No, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Jak można Zawielskiego nie lubić? Jebelski. Nie no stary, pomyśl w ten
Ty też pokonaj swój kompleks i kup większe łóżko. Mam kurwa 2 metry na 2 metry łóżko i śpię na skos, jak jestem sam w domu. Żeby kurwa mi nogi nie wystawały za łóżko. Wkurwiający. Dziś jestem w sklepie i wchodzi matka z trójką dzieciek na oko, najmłodsza ma 3-4 lata, woła je, że brały lody, przybiega najstarsza i znalazła lody ekipy. Zaczęła się trzęść, więc przybiegła druga. Matka stała jak wryta, gdy prosiły o nie i kładły się na lodówce. Jedna najmłodsza pobiegła gdzie indziej, nawet się nie oglądając za lodami ekipy.
sposób. Wyjdź trochę z tego swojego strefy komfortu, wyjdź i pomyśl jedną rzecz. Co jakby takich ludzi nie było? Takiego o, jeszcze może chmielarka i innych takich
Koktajlek 20 miesięcy!
Chyba jakiś jubileusz.
właśnie ludzi jakby nie było. To pomyśl, jakby nudy były.
Matko, dziękuję ślicznie.
Stary, nawet sobie nie wyobrażasz tego. Potrzebujemy takich ludzi. Weź, wyjdź człowieku, pomyśl trochę czasem. Jak można się kłócić, że pies lub kot jest lepszy? Przecież oba są super. Dzięki takim ludziom nie byłoby wojen na świecie. Ale co do posta, fakty. Jak można TikToka lubić? Można, tam ostatnio mówiłem nawet, da się tam znaleźć quality content, trzeba sobie wyrobić algorytm. Trzeba się na tym znać. Ja mam
W sensie trzeba tego, trzeba też widzowie, oprócz tego, jeżeli ciebie dziewczyna odrzuca, że jesteś za niski, to chuj, jebać ją.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Lepiej dla ciebie. To tak samo, jeżeli jesteś w związku, nie wiem, na przykład 6 miesięcy, 12 miesięcy i cię zdradzi, to zajebiście.
Kapi. 5 złotych. Widziałeś Final Kubirwy Tobiasz Defswap?
Nie wkurwiaj się, tylko zrywasz kontakt i automatycznie uniknąłeś tego, dodge the bullet. A sobie wyobraź, że na przykład byłbyś 6 lat w związku, czy 10 lat w związku i coś takiego by się stało, no. Kurde, same profity w sumie.
Cudowny content.
Nie będzie!
Jak można nie lubić sam?
Kapi, nie mam ochoty.
Samsung sam? Nie, trochę simpowe gościu. Nie, tyle ci mogę powiedzieć na ten temat, nie? Widzisz to?
Albo sobie znajdź Tomboy Domina nienormalną, dokładnie. I będzie cię kurwa bronić i tyle.
Widzisz te dwa gostki? No właśnie. <laughs> Daję bez ubrań, no już mówiliśmy. Nie kuś ziomek.
Odnośnie wczorajszego postu na wykopie, nie kurwa, nie przeglądam tej strony, w sensie tam jeszcze kiedyś były śmieszne obrazki. Teraz tam są kurwa tylko... No kurwa. O, w sensie... No.
Mówiliśmy, że Piotr jest łup. Guys only want one thing and it's disgusting boob, kurwa za 5 złotych, stary.
Witam Lewus, dzień dobry.
Co wszyscy bób hejtują? We tam, idź kurwa sajgonki jeść.
Bób jest zajebisty.
Survival Builder jak można nie lubić? Nie, ich się w nocy, stary, o 4 w nocy to oni tak wchodzą. O, jak do tej dziury. O, pana Roberta jak można nie lubić? Pan Robert zawsze był ulubiony. Grappy Ice jak można nie lubić? Ej, gdzie kupić Grappy Ice? Od niej ludzie zapadają w śpiączkę? Co ty gadasz? No jak można nie lubić młodego G? A wiecie, że Belmondo nie istnieje? Naprawdę, to jest symulacja. Widzieliście kiedyś Belmondo na żywo? Ja nie. Belmondo nie istnieje, prosta piłeczka. Jak można lubić parówki? Ej, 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 gościu.
Szypiara będzie grzeczny, spokojnie.
Nie no, teraz to mnie zdenerwowałeś. Paróweczka i z patelni najlepiej taka ugrzana. A z wody też są dobre. Ogólnie na ciepło. Bierzesz sobie parówencję, ketchup, musztarda, chlebek z masłem, stary, i to jest jedzenie. A jeszcze widziałem patent, że sera do środka kładziesz, to musi być dobre. I proszę mnie nie więcej. A jak to tak lubić Wojana? <laughs> Zoba, jaki gostek. Przecież on by ci najebał.
Ale piękny Wojanek.
Stoi tak za jaki poważny. <laughs> Chivasa jak można nie lubić? Chivas! Jak można lubić takie okładki na CD? Słucham płyty, nie pudełka. Skąd masz odtwarzacz na płyty? Ja takiego nie posiadam. <laughs> Jak można go nie lubić? Jak można Rembola nie lubić, widzowie? Nie wiem. Ciekawe, jak można Rembola nie lubić? Oj, widzowie. Jak można go słuchać? A ciebie jak można słuchać? Bo mi się wydaje, że się nie da. Szpaku. <laughs> Jak można nie lubić Ojo? Kto
Czy tylko ja mylę Citroxa i Wojana? Dobra, widzowie, ja rozumiem, że mylę Citroxa i Wojana. Joż, o Jezu, proszę, nie rób temu Citroxowi. Ja wiem, że Citrox robi content. Ale no nie aż tak, nie aż tak, okej? Chłop jest zajebistym gościem i tak, nie aż tak.
łapie ten jara? Jak można go nie lubić? Ej, on jest koks, strasznie. Zajebiście się u niego oglądało, jak chodził i szukał. Nutelli jak można nie lubić? Weź tym dupę posmaruj. Jak można Piotrusia nie lubić? Nie no, Piotrusia
Oglądałeś najnowszy film Requera? Nie, nie widziałem.
to się kocha. Za jakieś smutne oczka. Ciekawe. Dla niego liczy się tylko to, żeby hajs z Kidropa się zgadzał. O, żeby tylko dla niego. Ale jak można go lubić? A ciebie? Jak można nie lubić Jasia Dąbrowskiego? Nie wiem, nie wiem, dziwne. Let's go! Jak można nie lubić najlepszych cukierków na świecie? O stary.
O nie, o co kurwa, ja podniosę rękę. Ja ich nie lubię. Ja nie jestem fanem. Śliwka w czekoladzie była lepsza.
Te cukierki to jest urodziny w klasie starter pack. Jak można orła nie lubić? Orzeł, usmaży się w tym swetrze. Jak można nie lubić tej nuty? Słucham tego codziennie. No spoko, słuchaj ile wlezie. Jak można nie lubić memy z Amogus? Sus, Amogus, Rafatus. Jak można popijać zupę? Czym? Popijać zupą to można. Jak można go nie lubić? Nie no, Gumball jest koks. Znaczy wiem, że to nie jest Gumball, ale Gumball tak. Jak można kaktusa nie lubić? Ej, ale ta wersja smakowa kaktusa lepsza była kiedyś taka, nie wiem jakie to były smaki, ale były zajebiste.
Oho. Co?
Nie, ta wersja smakowa
Przecież to jest giga podobna wersja. Co? On były kiedyś kaktus inaczej smakował? A, była taka ciemnoczerwona, co nie? Ciemnoczerwona? Dobrze pamiętam? A, okej, to było kurwa dobre. Okej, dobra, to prawda, to prawda. Kaktus Dawida tego, ale kaktus Dawida to dla mnie smakuje jak sam cukier. Brakuje mi dla mnie w nim kontrastu smakowego jakiegoś sensownego.
nie jest lepsza, były o wiele lepsze. I zamknąć mordy tam w komentarzach. He, ale RL9 ty normalnie można go nie lubić? Nie można, to jest najlepszy człowiek. Jak można grać w Fortnite 2K21? Gole, gole. Ja dopiero co zacząłem grać w Fortnite'a. Wcześniej nie grałem, wiesz, jak jest hype na jakąś grę, każdy lamus potrafi grać. Graj w coś, jak już nie ma hype'u. Ja właśnie gram. Bardzo mi się to spodobało. Jedna rzecz mi się tam nie podoba. Budowanie. Dla lamusów jest to budowanie.
O, i kurwa, dlatego Rembol jest dobrym kurwa twórcą.
Najgorsze się
Wychodzisz z filmu, zostawiasz mu łapę w górę. Po prostu koleś pluje faktami.
budują. Po co to jest? Tam powinna być strzelanka dla prawdziwego mężczyzny, gra, to budowanie, no to się nie dziwię, że to jest gra dla dzieci. No jest to gra dla dzieci. <laughs> A usunąć to powinni z gry.
Jak można nie lubić Rembola?
Normalnie się strzelasz, a nie kurwa się budujesz. Kurwa, jest Minecraft jakiś? Jak można świderasów nie lubić? O stary, lody dzieciństwa.
Świderki to jest smak dzieciństwa i to jest jedynie kurwa wspomnienie. Świderek to jest po prostu nostalgia. To jest mleko z cukrem. To jest po prostu nostalgia. I świderek poza nostalgią nie ma smaku i nie jest smaczny.
Nie no, pycha ich za tą cenę, to jest dobry lodzik. <laughs> Lipton, no Lipton straszny. Jak można nie lubić kogla mogla? Kurwa, wygląda jak musztarda. To się je? Co? Czekaj, czekaj, bo ja tu mam rozkminkę życia, że co pomalował mu ogon i chodzi i Wi-Fi? Ale durne jacie. Jak można shipować prawdziwych ludzi? Skróćmy to do jak można shipować ludzi. Wszystko ok, ale jak można lubić Wersow? Ale Wersow?
Jak można nie lubić idolki?
Wersow moja idolka. Jak można nie lubić Chucka Norrisa?
O!
Z banku cię wyjęli? Jak można lubić ekipę razem 2-4 na dobę? Pff. Jak można Rafona nie lubić? O ty stary, ale fota może niżej
Pana ojca Rafona. Pana ojca Rafona. Będzie ojcem.
nie będę zjeżdżał. Ty, coś tu bardzo dziwnego się stało przed chwilą. Czemu to się tak ruszy? Co jest? Widzowie, się coś bardzo niepokojącego dzieje. Ja bym kończył.
Kosek, dziękuję ślicznie za pół roku. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Pół roku razem już 3.
Jestem wkurzona jak nie wiem co. Kurwa, Rekor ma świetne miniatury.
Kurwa, same jego miniatury są wyjebane w kosmos. Dlaczego ja go nie subuję?